Hej, kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na karcie dnia, moi drodzy. I cóż, startujemy, zaczynamy. Moi drodzy, karta wskazówki, karta rady na dzień dzisiejszy brzmi: bądź odważny i zrób pierwszy krok. Moi drodzy, w czymkolwiek by to nie było, dzisiaj staramy się być odważni, robić te pierwsze kroki, robić pierwsze ruchy, prowokować rozmowy, które załóżmy chcecie przeprowadzić, ale brak Wam właśnie takiej odwagi, słuchajcie, takiej, wiecie, no cywilnego pchnięcia do przodu, żeby ten ruch, kochani, wykonać. Więc to nie chodzi tylko o to, że zrób odważnie pierwszy krok, czy też tutaj bądź odważny i zrób pierwszy krok na zasadzie, no dobra, to powiem jemu, że go kocham, czy też jej. Nie, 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 to słuchajcie, bo mi to tak jakoś się bardzo mocno to akurat gdzieś tam w głowie się zarysowało, ale tak naprawdę, słuchajcie, tą odwagę trzeba mieć w różnych aspektach życia. I ja po prostu dzisiaj obliguję do tego, że dzisiaj góra bardzo mocno sprzyja, kochani, takim właśnie osobom, które chciałyby ruszyć z czymś do przodu, nawet, nie wiem, założyć własną działalność gospodarczą, nie wiem, przedyskutować jakiś temat, być może z Zenkiem, z Kaśką i tak dalej, i tak dalej, ale brakuje wam właśnie takiego, takiej odwagi, żeby to zrobić, tak? Bądź rozpocząć jakiś nowy etap w życiu, moi drodzy. I dzisiaj jest bardzo dobry moment na to, żeby takie pierwsze ruchy, pierwsze kroki, moi drodzy, wykonywać, a więc zachęcam bardzo mocno do tego. Ok, karta sobie tutaj ląduje, a my, kochani, przelecimy wszystkie znaki zodiaków, żeby zobaczyć, co też dzisiejszy dzień może dla każdego z Was, moi drodzy, dzisiaj zobrazować. Baranek. <clears throat> U barana dzisiaj jest skierowanie się, słuchajcie, gdzieś bardzo mocno emocjami, bardzo, bardzo mocno głosem serducha, moi drodzy, więc dzisiaj ta emocjonalność u baranków może się bardzo aktywować. Moi drodzy, możecie być ciepłe, serdeczne, sympatyczne, empatyczne, wrażliwe, nie wiem, skłonne do wyznawania uczuć, do, litoś, do litości nad kimś, moi drodzy. Nie wiem, czemu przyszło mi to do głowy, ale, ale czasami i tak to po prostu wygląda, że ktoś może, kochani, bawić się tutaj waszymi emocjami, albo to wy będziecie dzisiaj tak bardzo emocjonalnie do czegoś nastawione, że właśnie taką litość, taką pomoc, być może wsparcie będziecie dzisiaj chciały okazywać. Co niektóre barany mogą w dniu dzisiejszym bardzo mocno również tęsknić ogólnie za miłością, za ciepłem w swoim życiu, bo załóżmy tego nie mają. Możecie być singlami albo też tudzież być um, oczywiście w partnerstwie, w którym no niestety nie do końca, moi drodzy, <coughs> przepraszam was serdecznie, te uczucia są po prostu okazywane i baranek czuje się samotny, będąc z kimś. Byk. Byk, moi drodzy, dzisiaj powiem Wam tak, bardzo mocno Wam może bić dzisiaj do głowy intuicja, która będzie Wam bardzo dobrze podpowiadała i słuchajcie, ta karta będzie właśnie o tym mówiła, żebyście dzisiaj, drogie byki, nie lekceważyły tego, nie odpychały tego, co intuicja Wam do głowy dzisiaj będzie chciała, kochani, um, Dobra, to co będzie chciała Wam podpowiedzieć. <laughs> Zgubiłam wątek. Więc moi drodzy, intuicja, której należy dzisiaj słuchać. Słuchajcie, jakieś mądrości, które Wam ci do głowy mogą przyjść, bądź ewentualne rozmowy z kimś bardzo mocno, kochani, doświadczonym życiowo, kto może Wam naprawdę bardzo mądrze coś podpowiedzieć. Nie należy tego lekceważyć i nie należy tutaj w żaden sposób, że tak powiem, jeżeli taka by rozmowa tutaj miała miejsce, no nie wiem, tego odrzucać, tak, w jakikolwiek sposób, bo tutaj faktycznie, kochani, jakaś mądrość być może od jakiejś osoby może, moi drodzy, płynąć. Jakieś rzeczy, które należy w dniu dzisiejszym również zachować w tajemnicy, nie uzewnętrzniać się albo w jakikolwiek sposób nie wywalać za bardzo kawy na ławę. Kochani, coś musi tutaj pozostać jakby taką waszą ewidentną tajemnicą, sekretem, czymś, co po prostu trzeba schować, nie uzewnętrzniać się z tym za bardzo. Bądź też sytuacja odwrotna. Ktoś wobec was może nie do końca dzisiaj klarownie i szczerze coś powiedzieć, bądź też pokazywać, bo będzie chciał utrzymać to, moi drodzy, w tajemnicy. Więc zobaczycie sobie, co tutaj z tych wersji, które powiedziałam, może Wam pasować. Bliźnięta. <clears throat> U bliźniąt, moi drodzy, dzisiaj brak podjęcia jakiejś decyzji. Możecie stanąć przed jakąś decyzją. Oczywiście, kochani, niekoniecznie jakąś na skalę świata. To może być błaha sprawa, naprawdę błaha, że nie wiem, nie będziecie wiedziały, co na siebie włożyć, nie będziecie wiedziały, co lepiej ugotować, nie wiem, jaką decyzję podjąć, czy pójść z Kaśką na kawę, czy ewentualnie ją olać, tak? <laughs> Tą kawę oczywiście nie chcę powiedzieć, że Kasi. Ale w każdym bądź razie wiemy, o co chodzi. I tutaj, moi drodzy, zarysowywuje się właśnie sytuacja, w której niestety Kasia nie podejmie tej decyzji. Dlaczego? Dlatego, że po prostu nie będzie potrafiła tej decyzji podjąć. To jest karta wahania się w podjęciu pewnych decyzji. Yy, raki. <clears throat> Rak, moi drodzy, dzisiaj jakiś w takimś poczuciu braku. Moi drodzy, może Wam czegoś dzisiaj fizycznie zabraknąć albo brakować, tak? Zabraknie Wam cukru w szafie, czy też tudzież możecie odczuć brak jakiejś osoby na przykład, tak? Nie wiem, będzie Wam brakowało uczuć, Zenka, Kaśki, będziecie tęsknić, będziecie mieć, nie wiem, za mało funduszy na coś i stwierdzicie, że o kurczę, kupiłabym sobie tam kieckę na wiosnę, ale kurna, no teraz nie mogę, bo nie dostałam, czy nie mam w tym momencie odpowiednich funduszy. Ewidentny brak czegoś. Brak czego, to już tutaj Wy sami być może sobie, drogie raki, sobie to jakby zobrazujecie, bo ciężko mi jest powiedzieć czego, czy to będą Wasze potrzeby duchowe, emocjonalne, psychiczne, czy też jakieś materialne, słuchajcie, rzeczy, czy brak możliwości, żeby coś zrobić w danym zakresie. Ale poczucie braku się pokazało. Lew i Sobolewska. <clears throat> Kochani, lwy dzisiaj będą robić ostre cięcia. To znaczy tak, jedne z Was mogą robić ostre cięcia i odrzucać ze swojego życia to, co już niewygodne, toksyczne i nierozwojowe. Stwierdzacie, a pierdzielić to po prostu i robimy cięcie. A jeszcze inne z Was, moi drodzy, będą, że tak powiem, obierać jakieś kierunki konkretne i ich się bardzo mocno trzymać. Co jeszcze niektóre lwy, moi drodzy, mogą dzisiaj doznać jakiegoś, dobra, spotkać się z prawdą. Bo to jest miecz prawdy. To jest taka sytuacja, gdzie jasno i klarownie coś będzie Wam pokazane, powiedziane, przedstawione. Coś, co możecie sami odkryć, albo dowiecie się, powiedzmy, tego od, o danej sprawie, być może od innych osób, czy też no, co, o coś jakoś na ten styl. I ta prawda będzie z Wami, będziecie musieli się z tą prawdą zmierzyć. I tak jak powiedziałam, jedne z Was będą robić ostre cięcia i odcinać kupony, a jeszcze inne, moi drodzy, no zwyczajnie będą musiały tutaj, moi drodzy, obrać jakieś kierunki, tak? Bo bardzo często as mieczowy pokazuje nam to, że my wiemy, czego chcemy, obieramy jakieś strategie i w pewien sposób jakoś z czymś idziemy do przodu. Co u panny? <clears throat> Panna dzisiaj, słuchajcie, zachowuje stoicki spokój. Poczekajcie, przesuniemy trochę te karty. Zachowuje dzisiaj stoicki spokój. To jest taka sytuacja bardzo takiej zrównoważonego dnia, umiarkowian, uma, umiarkowia, umiarkowanego, przepraszam Was bardzo, dnia, w którym po prostu za specjalnie nic nie musi się dziać. Taka sielanka, taki generalny, kochani, spokój, w którym dzisiaj panny mogą się tutaj nam objawić. Karta uzdrowień, więc moi drodzy, jeżeli było brawurowo, źle, niefajnie, to dzień dzisiejszy da Wam wytchnienie, ale też u co niektórych panien wręcz uzdrowienie jakiejś sytuacji, wyrównanie emocji. Taki dzień bardzo mocno, powiedziałabym, spokojny. No a co na to wszystko waga? <clears throat> Uwagi dzisiaj, kochani, waga nabierze dzisiaj ochoty na wyznawanie uczuć w pewien sposób, moi drodzy, i może rzeczywiście tutaj, słuchajcie, wychodzić z taką inicjatywą pokazywania swojego serca, swojego ciepła, swoich emocji, emanowania tym, wychodzenia do danej osoby, która jest dla wagi ważna właśnie z tymi uczuciami, czyli deklarowaniem siebie, deklarowaniem tych uczuć, wyznawaniem tego. Ale oczywiście też sytuacja może być, od, albo też inaczej, waga może mieć też ochotę na tego typu klimaty, żeby gdzieś zbliżyć się do jakiejś osoby, ale może też być sytuacja, moi drodzy, stricte odwrotna, czyli to, że być może w kierunku wagi dzisiaj, moi drodzy, jakiś rycerzyk, czy też, wiecie, jakaś tam laska, bo odwracamy sytuację tutaj też na mężczyzn, Będzie zwyczajnie, kochani, to ona albo on w waszym kierunku te uczucia wyznawała, czy też wam je ofiarowywała, moi drodzy. Dzień również radowania się emocjonalnego z jakiegoś powodu, więc moi drodzy, być może dzisiejszy dzień sprawi, że waga będzie miała powód do radości takiej, że aż po prostu emocjonalnie będzie kipieć od środka, tak? Będziecie się po prostu cieszyć, serce się będzie radowało z jakichś przyczyn i powiecie, wow, super, udało się to, co chciałem, czy chciałam, jest zajebiście. No więc, moi drodzy, albo tak, albo tak. Co u Skorpiona? Skorpion, moi drodzy, dzisiaj będzie pełen werwy i pełen energii do działania. Może też podziwiać jakąś osobę. Kochani, tu bardziej do mężczyzn się skłaniam, bo tutaj zarysowuje mi się postać żeńska, a więc być może wy będziecie dzisiaj chcieli albo podziwiali jakąś kobietę, która na was tutaj no, bardzo mocno działa. Oczywiście kobiety też mogą emanować tą kobiecością, emanować tą namiętnością, emanować wszystkim, co piękne i zwracać tym samym na siebie, kochani, uwagę. Ale gdyby to nie była karta konkretnie jakiejś osoby, to Skorpion ma dzisiaj wolę działania, wolę energii. Słuchajcie, taką, jest pełen energii, jest pełen ognia, jest pełen zapału do tego, żeby wykonać pracę, które sobie dzisiaj ustanowi, moi drodzy. I was dzisiaj po prostu nic nie zatrzyma. Drogie Skorpiony. A co u Strzelca? <clears throat> Strzelec, moi drodzy, też dzisiaj jakiś taki, powiedziałabym, tralala. Romanse, flirty, słuchajcie, spotkania z kochankami, z, kocha- z kochanicami. <laughs> No, karta kochanków. Ale kochani kochankowie to nie tylko romanse, to też jest, słuchajcie, sytuacja po prostu ogromnej miłości do jakiejś osoby, którą strzelec żywi. Innymi słowy, po prostu dzisiejszy dzień będzie w tym, w tym klimacie uskuteczniał. Być może będziecie chcieli się dzisiaj spotkać, może będziecie chcieli dzisiaj flirtować, romansować, nie wiem, seksić się, moi drodzy, z jakąś osobą, która jest dla Was olbrzymio ważna i faktycznie te dzisiejsze spotkania strzelca z jakąś osobą mogą być naprawdę namiętne i naprawdę ciepłe, gorące. Jeśli nie chodziłoby tutaj o jakąś osobę, to strzelec będzie dzisiaj musiał zadecydować, być może kogo wybrać, być może takie, takie rozmyślenia będą w głowie, kogo albo coś, daną opcję, czy pójść tu, czy pójść tam, czy zrobić to, czy zrobić tamto. No ale bynajmniej, moi drodzy, jeżeli nie te wybory, no to wielka tutaj jakaś um, miłość, którą strzelec albo potrzebuje, albo już ma. Koziorożec. <clears throat> U koziorożca, moi drodzy, dzisiaj dzień pod kątem analitycznego myślenia, bardzo mocnego skupiania się nad tym, żeby opracować jakiś plan, jakąś strategię, być może zrobić jakiś ruch.
Będzie wiało też dzisiaj od koziorożca dosyć sporym chłodem, lodem. Nie będzie tutaj emocjonalności, nie będzie tutaj, słuchajcie, żadnych skrupułów, cudów, wianków, jakiegoś brania na litość koziorożca, bo koziorożec się po prostu nie da. Dzisiaj będzie po prostu miał dzień bardzo mocno myślący, konkretny i nie dający sobie w kaszę nadmuchać. Może też tak być, że na drodze koziorożca stanie taka osoba, która no niestety będzie miała cięty język, będzie konkretna, będzie od niej być może sporo zależało, moi drodzy, ale może też być wredną babą, więc też dzisiaj koziorożec <clears throat> niech uważa na tego typu osoby. <clears throat> Dobra, co u wodnika? U wodnika, moi drodzy, dzisiaj dzień, em, powiedziałabym tego, że wodnik nie będzie dzisiaj chciał dyskutować zanadto, nie będzie chciał się uzewnętrzniać, nie będzie chciał za dużo o sobie mówić. Albo też wręcz karta na, zachęca Was do tego, drogie wodniki, żebyście tego nie robiły, żebyście zatrzymały przy sobie pewne sprawy, sekrety, myśli i nie uzewnętrzniały się. Jak i również karta zachęca do tego, żebyście dzisiaj nie wydawały nadmiernie pieniędzy, moi drodzy. I krótko mówiąc, gdzieś w spokoju, w ciszy <clears throat> przeczekały temat i nie po prostu nie wydawały tych pieniążków, słuchajcie, na byle co albo w ogóle na coś, tak? Bo to jest taka karta zatrzymaj coś przy sobie. Przede wszystkim monety, jak i nie monety, to pewne sprawy, moi drodzy, tak? Dzisiaj trzymamy się mocno i kurczowo i nie puszczamy pewnych rzeczy. Może też tak być, że wy dzisiaj mocno i kurczowo będziecie bronić swojego zdania, czy też będziecie tutaj, nie wiem, trzymać się kurczowo czegoś, czego, co powinniście już dawno były puścić. Ale w dniu dzisiejszym warto by było, żebyście to jeszcze przetrzymały i takich ruchów nie robiły. <clears throat> Co u ryby? U ryby, moi drodzy, dzisiaj dzień pełen jakichś niejasności, moi drodzy, jakiegoś mętliku w głowie, jakiejś nieklarowności myśli, być może jakichś obaw, obaw, lęków u co niektórych, moi drodzy, ale w dużej mierze jakoś tak mi się to mętli, kochani, że będzie Wam dzisiaj brakowało, powiedziałabym, takiej klarowności myślenia. Będzie to taki dzień, w którym nie będziecie potrafiły czegoś wymyśleć, czegoś logicznie poskładać w całość, nie będziecie umiały z czymś ruszyć, ruszyć do przodu, będzie za mało danych, <clears throat> brak jakichś, powiedzmy, konkretnych wytycznych w danych zadaniach. I krótko mówiąc, ten dzień może być taki właśnie nieco, powiedziałabym, mało spójny. Tajemnice, sekrety, które być może są przed Wami poukrywane, albo to, że Wy coś ukrywacie, <clears throat> również w tej karcie, moi drodzy, się pokazuje. I uważajcie też na osoby, które mogą wami, wami manipulować, moi drodzy, i nie do końca być z Wami szczerzy, bo też na Waszej drodze, u co niektórych oczywiście ryb, takie osoby mogą się, kochani, znaleźć. E, moi drodzy, <clears throat> ja Was bardzo przepraszam, <clears throat> ale jeszcze moje zdrowie nie jest na tyle fajne, jakbym sobie tego życzyła. I tutaj takie te chrypki czasami jeszcze się mogą pojawiać. Ale moi drodzy, życzę Wam wszystkim, oczywiście, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, cudowności, moi drodzy, tego, żeby ten dzień był taki, jak Wy chcecie, a nie jak chcą te karty. Buziaki.